Dobry.
Serdecznie.
Czekaj. Jak panu się tu mieszka?
No w to mieszkanko, jak pan widzi, jest tutaj, nie jest zbyt za brzydko, jest całkiem pięknie moim zdaniem, się wyrażę. Tam śpię w tym barogu, to się jak pan widzi. Lodówka stoi tam, pan to nie dojdzie, tu zakręcone, bo remont w tym momencie robi, tam obok jest toaleta. Tam, no ja tego zademonstruję. Pan podejdzie, panie. Tam mam toaletę. Tam się wypróżniam rano, wieczorem i w południe czasami, jak mi się chce, zależy, to zależy, czy mi się chce. Tam mam wyjście na taras balkonowy, na balkonie często robię grilla, znaczy sam, bo nie ma z kim robić grilla, bo to tak, wie pan, to chyba wszystko w moim skromnym mieszkaniu.
A jak sąsiedzi?
A sąsiedzi to mam właśnie, tu mam na sąsiadów skargi, tam obok jest zakład mechaniczny, to nam produkują te gumiaki, kondony te właśnie. Tam często przyjeżdżają <laughs> kurwy do burdelu właśnie, między innymi, kupować te inne takie, te gumiaki, te wkładki, te wszystkie inne gówna erotyczne. Ale tu obok takiego pana Freda, on zawsze taki miły, uczynny cukier pomowy tutaj, to dobrze przyniesie. Czasem bierze zapalniczkę pożyczyć, jak mi się skończy gaz, albo coś takiego. No, ogólnie wszystko w porządku, tak mniej więcej. Dobra.
Mhm. A jak z elektrycznością tutaj?
To właśnie jest problem z elektrycznością. Elektryczności u mnie w domu niestety nie ma. <laughs>
Witam, wracamy po reklamach. Jesteśmy w studio Vessline TV. Kontynuujemy wywiad z panem Antonio Banderasem.
Dzień dobry.
Witam.
Wracamy po reklamach.
Uwagę.
Jak pan się tego wszystkiego dorobił?
To się taka historia w miarę długa, ja spróbuję się ją trochę skrócić. W wieku 14 lat wyjechałem na Ukrainę wraz z ojcem. Robiłem zęby <laughs> za pół darmo. Tam zarabiałem, no, po tylko groszy, bo wyrywałem młotkiem, tam siekierą, to sam tak się wybiło komuś zęba. Potem zaczęły się zjeżdżać turysty z Chin. Daj tam zęby, naprawiałem tu, to, tu, to. I jak wróciłem do Polski w wieku 47 lat, bo tam trochę się dorabiałem w miarę długo, poszedłem do szkoły podstawowej, tam <laughs> na Wronkach, tam wie pan, no powiedzieli wie tam pana poznaję między innymi. I tam właśnie zacząłem swoją naukę edukacyjną, gdzie nauczyłem się, jak budować dom. Dom postawiłem tymi rękoma, na fundamentach z krwi i kości, z ojca, z dziada, z pradziada. Co prawda zajęło mi to jakieś 47 lat, tyle co mam. <coughs> I tak proszę, zaśmiałem się, wydaje się pewna historia, ale nie będę opowiadał, to spora czasu między innymi. I właśnie kupiłem pierwsze cegły. Ojciec do mnie mówi, postaw te cegły tam, ja postawiłem tam, gdzie indziej, gdzie chciał.
Przede wszystkim gips. To jest przede wszystkim zaprawa murarska potrzebna do postawienia domu. Postawiłem domek, bo tak trwało kilkanaście tych lat, jak już wcześniej opowiadałem Państwu. Kupiłem meble. Meble są tutaj. Kurwa, trzymaj się. Tam mam meble. Tam mam meble. Właśnie, no. Po meblach kupiłem toaletę. Właśnie stwierdziłem, że tej toalety dosyć długo, bo toaleta się podobała, taka z deską taką czerwoną. Muchomorki. I co się okazało? Nie zbudowałem tarasu. Zacząłem budować taras. Jak zbudowałem taras, zrobiłem swojego pierwszego grilla, oczywiście sam, bo nie miałem z kim. Drugi grill natomiast był moją babcią. <laughs> Kobieta bardzo chciała pogrillować, mówi, wnusiu, robimy grilla. No to mówię, babcia, wyciągnę kiełbasę z lodówki, idziemy, grillujemy, bez problemu, no. I jak już wszystko zgrillowaliśmy, przyjechał ojciec, mówi, synu, kibla weź nie wyremontował. Ja taki lekko, wie pan, no, wczorajszy lekko się zrobiłem, bo to grill z babcią to nie jest lada wyczyn. I zacząłem remontować kafelki, puce, gładzie, te inne wszystkie duperele, jak pan wie. I toaletę wykończyłem. Co prawda wody nie doprowadziłem do tego wiaderko tam zawsze stoi koło mojego tego, na podwórku jest pompa. Jak sobie wam napompuję, to pan sobie wody spuści. I jeszcze co bym pan chciał o mnie wiedzieć, tak mniej więcej, takie jakieś pytanie ostatnie na zakończenie.
Ile ma pan pieniędzy w banku?
A pieniędzy w banku to jest problem. Aktualnie mam minus ponad 400 zł. Brałem kredyt w banku. Jakieś 300 zł chyba mi się wydaje.
A na jaki okres czasu? Na ile rat?
No chyba 24 raty po 400 zł. Mi się wydaje.
I 300 zł pan wziął?
Tak.
A to gratulujemy, dobry. A jaki to był bank?
WHK jakieś tak.
Bardzo dobry, bardzo dobry wybór.
Ja tam właśnie dlatego tam wziąłem kredyt w tym banku, bo mi polecali, że lokata, to tam srali muchy, będzie wiosna, coś tam, coś tam, wie pan, no. I mnie przyszło wezwanie do zapłaty, ja wziąłem 300 zł, a tam wpisałem już jakieś 4000 czy 5000, ja nie wiem, o co chodzi, poszedłem do mojego adwokata, Wieśka tam. Włodzia, przepraszam, Włodzia, no i on mnie tam wytłumaczył, że płać, spokojnie, wszystko będzie wyregulowane, nie przejmuj się. No i jak już wszystko wyregulowałem, to dostałem ostatnia raz na koncie minus 400 zł i teraz dostanę wypłatę 200 zł, ale to spłacę, 400 zł na koncie. I tym oto właśnie chciałem się z Państwem pożegnać. Mówił dla Was Antonio Banderas.
Woda, ziemia, hemoglobina.